Szanowni Państwo, jesteśmy na Górnym Śląsku, jesteśmy w miejscu, gdzie poczucie samorządności jest w nas głęboko zakorzenione i tego musimy dzisiaj bronić, bo my nie potrzebujemy państwa, które jest złodziejem wkradającym się do naszego domu po to, żeby go zniszczyć. Takiego państwa nie chcemy. Państwo powinno służyć swoim obywatelom, nie inaczej. I dzisiaj, tak jak moja przedmówczyni mówiła, powinniśmy stać tutaj wszyscy razem i z tego miejsca apeluję do tych, których tu nie ma, bo dzisiaj zagrożone są domy mieszkańców Podlesia, Piotrowic, Mokrego, Czerwionki, innych miejscowości, ale jutro to może być twój dom. I tylko razem, razem solidarnie możemy temu przeciwdziałać, zatrzymać to szaleństwo. Chcemy państwa, które jest dla obywateli. Dzisiaj Górny Śląsk razem z całą Polską protestuje przeciwko dziwnym, megalomańskim pomysłom grupy rządzącej. Tak nie może być, ale jest na to jeden sposób. Razem możemy to pokonać. Dziękuję bardzo.